Pierwszego maja do telewizji Pixel wpłynął zaskakujący e-mail, którego autor, pan Paweł, skarży się na funkcjonowanie jednego z salonów samochodowych na terenie powiatu otwockiego. W lutym bieżącego roku właściciel auta wybrał się do powyższego salonu serwisu na przegląd samochodu. Przegląd został wykonany, doradca serwisowy nie stwierdził żadnych uszkodzeń i podbił pieczątkę w książce gwarancyjnej. Kilka miesięcy później w samochodzie pana Pawła zepsuł się mechanizm otwierania szyb. Padła decyzja o naprawie auta w serwisie w Warszawie. Jak wielkie było zdziwienie pana Pawła, gdy serwis w Warszawie odmówił naprawy usterki na podstawie gwarancji ze względu na wykonanie przeglądu w nieautoryzowanym serwisie i utratę gwarancji. Z niewiadomych przyczyn serwis salon na terenie powiatu otwockiego, nie posiadając autoryzacji, na swoich stronach internetowych oświadcza, że jest autoryzowanym partnerem firmy, czym wprowadza swoich klientów w błąd. W związku z tym wybraliśmy się do powyższego serwisu. Na miejscu pracownicy odmówili wypowiedzenia się przed kamerą. Natomiast w rozmowie telefonicznej na pytanie, dlaczego klienci są oszukiwani, otrzymaliśmy odpowiedź, że wszelkie informacje zostaną nam udzielone na piśmie. A jak to jest z gwarancją? Okazuje się, że rozporządzenie M V B R przez G V O Komisji Europejskiej reguluje tą kwestię na korzyść użytkownika. Jak informuje prezes Stowarzyszenia Dystrybutorów i Producentów Części Motoryzacyjnych Alfred Franke, rozporządzenie to mówi, że właściciel samochodu będącego na gwarancji może dokonywać przeglądów i napraw poza A S O i owej gwarancji nie stracić, oczywiście pod pewnymi warunkami. Podobnie odpłatne naprawy w okresie gwarancji mogą być wykonywane w warsztacie niezależnym zarówno przy użyciu części tak zwanych oryginalnych, ale nieoznaczonych logo producenta pojazdu, jak i części porównywalnej jakości. Przegląd przeprowadzony w niezależnym warsztacie powinien być udokumentowany fakturą zawierającą spis wykonanych czynności i pieczątką w książce gwarancyjnej. Jeśli zachowane zostały obowiązujące standardy techniczne, producent samochodu, czyli gwarant, nie może odmówić uznania takiego przeglądu, a w razie sporu to on musi dowieść, że wykonanie było niewłaściwe. Często trzeba więc dochodzić swoich praw przed sądem mimo prawidłowego postępowania właściciela pojazdu. W przypadku pana Pawła należałoby zawalczyć z nieuczciwymi praktykami konkurencyjnego warszawskiego serwisu. Przykry jest też fakt wprowadzania w błąd klienta przez jeden z salonów samochodowych na terenie powiatu otwockiego, polegający na utwierdzaniu w tym, że korzysta on z autoryzowanego serwisu. Taka też informacja pojawia się na stronie dealera serwisu. Co więcej, w przypadku pana Pawła, po całym zajściu firma ta stwierdziła, że nie ma ona obowiązku informować klientów o utracie autoryzacji. Podsumowując, w wyniku nieprzestrzegania przepisów przez część dealerów tej marki oraz kłamstwa dealera serwisu na terenie powiatu otwockiego, problemami obarczony jest klient wykonujący przegląd swojego samochodu, który swoich praw najczęściej musi dochodzić przed sądem.